Witam, liście pomidorów oberwane. No i teraz tych liści nie trzeba wyrzucać. Można je znakomicie zagospodarować w ogrodzie. I o tym właśnie będzie ten odcinek. Co zrobić właśnie z takimi oberwanymi liśćmi, ale nie tylko liśćmi, ale również pędami, czy też wilkami. Jak jeszcze można je ponownie wykorzystać, żeby po prostu ich nie wyrzucać. Jedna ważna zasada. Liście muszą być pozbawione chorób. Wszelkie tutaj plamki, jakieś oznaki chorób grzybowych powinny dyskwalifikować ich ponowne wykorzystanie. Z liści pomidorów można przygotować znakomity środek owadobójczy. Akurat będę tutaj przyrządzał napar i do tego naparu stosuje się około stu gram liści na, na jeden litr wody. I akurat mam tutaj przygotowane dwieście, dwieście gram drobno posiekanych liści. Trochę jest pędów, wilków, odrostów i tak dalej. I to teraz zaleję dwoma litrami gorącej, przed chwilą gotującej się wody. To akurat mi, wydaje mi się, że jest najprostszy sposób na, na przygotowanie mm, takiego środka do oprysku, bo tutaj mamy napar, więc tylko zalewamy to gorącą wodą i teraz odstawiamy na, na około cztery pięć godzin. Wiadomo, musi to najpierw wystygnąć, znaczy najpierw się zaparzyć, a później wystygnąć, więc te y, kilka godzin jest tutaj wymagane, jakbyśmy przygotowywali jakąś y, ziołową herbatę. Wiadomo, to teraz by trzeba było przykryć jeszcze, żeby dobrze się to zaparzało. No i właśnie, jak wspomniałem, najprostszy jest tutaj napar, jeszcze jest przepis na wywar. Oba przepisy wrzucę w opisie pod filmem. Gdyby ktoś chciał sobie na przykład przygotować wywar, wiadomo, wtedy trzeba będzie dodatkowo te liście zagotować. No i na jakie, na jakie szkodniki będzie działał taki oprysk? Między innymi na mszyce, przędziorki, różne gąsienice, motyli żerujące na liściach, także na, na, na śmietki, czy to cebulową, czy, czy kapuścianą, także na, na połyśnicę, marchwiankę, więc spektrum jest bardzo szerokie działania tego środka. Nawet można, nawet można próbować stosować, stosować na stonkę ziemniaczaną, wiadomo, bardziej na, na te larwy czerwone, gdzie one nie mają jeszcze tego pancerzyka, ponieważ środek działa toksycznie dla nich. No i teraz, dlaczego działa toksycznie? Liście właśnie zawierają substancje toksyczną zwaną tomatyną. Ja troszkę się wczytałem w internecie. No i chodzi o to, że na pewno każdy kojarzy, może nie każdy, ale większość kojarzy substancję solaninę, która jest trująca nawet dla ludzi i jest zawarta w, w ziemniakach, szczególnie tych takich z zieloną skórką. Wiadomo, ziemniaki gdzieś tam, te, które leżą na słońcu, one zielenieją i właśnie to jest, wydziela się właśnie wtedy solanina, jest trująca. I tu mamy podobną substancję, tylko nazywa się tomatyna. Tak się wczytałem, bo niektóre źródła, źródła podają właśnie, że również liście zawierają solaninę. Liście pomidorów zawierają solaninę. Podobno jest to nieprawda i zawierają właśnie tomatynę. Działanie jest podobne, czyli, czyli jest, po prostu jest trujące, toksyczne jest dla, dla owadów. Jeszcze jedna ważna uwaga, gdybyśmy stosowali taki oprysk, to raczej nie stosować podczas kwitnienia. To znaczy teoretycznie można na przykład zastosować sobie gdzieś tam wieczorem, kiedy, kiedy te owady zapylające już nie będą po prostu latać. Czyli stosujemy na, na rośliny porażone jakimiś szkodnikami, ale nie w fazie kwitnienia, bo możemy po prostu, yy, po prostu uśmiercić pożyteczne, pożyteczne owady. Po tych kilku godzinach napar jest wystygnięty. Teraz odlewam sobie trochę. Oprysku się nie rozcieńcza. Nie rozcieńcza się go z wodą, tylko stosuję tak. No i właśnie trzeba, trzeba uważać, bo jednak jest to oprysk skoncentrowany. Najlepiej zrobić sobie próbę na jakiejś roślinie, czy czasami nie dochodzi do jakichś poparzeń, uszkodzeń liści i tak dalej. No i oczywiście nie stosujemy w ciągu dnia, tylko najlepiej wieczorem, kiedy słońce już nie operuje. I jeszcze co dobre jest w tym oprysku, to to, że odleję tą resztę. To, że można po prostu sobie przelać do butelki, słoika, schować w ciemne, chłodne miejsce, bez dostępu światła i taki Taki oprysk nie traci swoich właściwości nawet przez sześć osiem miesięcy, czyli możemy sobie go zrobić sobie w sezonie, kiedy te mamy liście pomidorów, nawet zabrać wtedy do domu i stosować na przykład zimą czy też wczesną wiosną jako oprysk roślin domowych przeciwko różnym pojawiającym się na roślinach doniczkowych szkodnikom. Liście pomidorów znakomicie nadają się na kompost. Tutaj mam kompostownik, po lewej stronie świeżo wyrzucone resztki roślinne. Tutaj już mam kompost, można powiedzieć, gotowy. Widać, dżdżownice pracują. Także tak zwane czarne złoto ogrodnika. No i zaleca się, żeby, żeby jednak nie z samych liści pomidorów, tylko mieszać właśnie z innymi, z innymi odpadkami roślinnymi. Można troszkę przesypywać ziemią. No i teraz ktoś zapyta, co jeśli, jeśli chcielibyśmy na przykład na kompost wyrzucić właśnie jakieś porażone liście mające oznaki chorób, no bo co z takimi liśćmi zrobić, czy, czy, czy je usunąć i tak dalej, zutylizować. Można wyrzucić takie liście porażone gdzieś z plamkami na kompost, z tym, że taki kompost do używania, bezpiecznego użycia będzie dopiero dobry po około trzech latach. Po około trzech latach te choroby powinny wszystkie, powiedzmy, poznikać i wtedy, wtedy będziemy mieli pewność, że gdzieś tych chorób na, nie przeniesiemy na inne rośliny. Czyli, czyli tak jak wspomniałem, trzeba to sprawdzić liście, robić to wszystko z głową, żeby, żeby tutaj czasami zbyt szybko tego kompostu później nie użyć. Z liści pomidorów możemy przygotować gnojówkę do nawożenia roślin. Wiaderko napełniamy mniej więcej w dwóch trzecich właśnie liśćmi pomidorów, liśćmi, odrostami, pędami, łodygami i tak dalej. Zalewamy do pełna wodą i odstawiamy na te minimum dziesięć dni. Wiadomo, że jak, że jak będzie cieplej, to ta, takie gnojówki robią się zdecydowanie szybciej. Od czasu do czasu mieszamy. Tak długo jak się gnojówka będzie burzyła, jeszcze nie będzie dobra do użycia. Kiedy się przestanie burzyć, możemy podlewać wszelkie rośliny, najlepiej te, te zielone. Bo gnojówka ma podobne właściwości jak gnojówka z pokrzyw, czyli yy, zawiera sporo azotu, który właśnie wpływa na rozwój tej masy yy, zielonej. No i gnojówkę rozcieńczamy z wodą w stosunku jeden do dziesięciu, jeden litr gnojówki na dziesięć litrów wody.
No i podlewamy nie tylko warzywa, ale i tak jak tutaj kwiaty, także drzewa, krzewy owocowe, ozdobne. Znakomity materiał do nawożenia. I taką rozcieńczoną jeden do dziesięciu gnojówkę możemy również wykorzystać jako oprysk na szkodniki, czyli podobnie jak, jak w przypadku tego oprysku przygotowywanego poprzez zaparzanie liści. Działa na takie same szkodniki, tylko trzeba pamiętać, żeby to, tą gnojówkę dobrze, dobrze przecedzić, żeby nam czasami jakieś pozostałości resztek roślinnych nie, nie pozatykały dysz w opryskiwaczu. Inny znakomity materiał, który, który możemy zrobić z, z liści pomidorów, to, to popiół. Czyli liście po prostu trzeba wysuszyć dobrze, spalić je. No i otrzymujemy w ten sposób popiół, można powiedzieć roślinny. Moim zdaniem nawet jest troszkę lepszy niż taki popiół drzewny. Ja akurat w swoim ogrodzie właśnie stosuję popiół z resztek jakichś roślinnych. Można również zrobić po skończonym sezonie, kiedy, kiedy będziemy likwidować krzaki tutaj pomidorów, po prostu je spalić. O ile mamy oczywiście u siebie, o ile mamy oczywiście u siebie taką, taką możliwość spalenia jakichś resztek roślinnych. Taki popiół jest bogaty w potas. Stosujemy pod rośliny kwitnące, owocujące, czy to na wiosnę, czy na jesień podczas przekopywania grządek. Możemy dodać podczas sadzenia roślin, na przykład tutaj pomidorów. Był, był tutaj podawany popiół właśnie z resztek roślinnych. Czy również wykorzystać jako, jako płynny nawóz, czyli troszkę ten popiół rozpuścić. sto gram, czyli to właśnie taka szklanka popiołu na dziesięć litrów wody, rozpuścić, odstawić na dobę, dobrze wymieszać, no i wtedy rośliny podlewać. Około pół litra na, na jedną roślinę. No i skoro wspomnieliśmy, że liście można znakomicie wykorzystać jako materiał nawożący, czy to w kompoście, czy, czy w gnojówce, również można tutaj wykorzystać go jako ściółkę, czyli też można powiedzieć będzie tutaj chodziło o nawożenie, ale nie tylko, o tym za chwilę. No i tutaj znakomicie sprawdzi się przy wszystkich drzewach owocowych, także krzewach owocowych. Akurat mam czereśnie. No i jako ściółka liście mam dość drobno pokrojone.
Teraz sobie tu wymieszam trochę z tą, z tą trawą. Przemieszam. Wiadomo, jakie są właściwości tutaj ściółkowania, czyli chodzi nam o ograniczenie parowania wody, ograniczenie rozwoju chwastów. No i tutaj liście będą się rozkładały, będą nam tutaj użyźniały glebę, zrobi się taka gleba ładnie próchniczna. A poza tym chodzi też o to, że liście pomidorów swoim zapachem odstraszają różne szkodniki i, i gryzonie. Owady takie jak mrówki nie za bardzo lubią właśnie zapachy liści pomidorów. No i jeśli tutaj chodzi o właśnie o drzewka i krzewy owocowe, no to mrówki często właśnie przynoszą tutaj, przynoszą na liście mszyce, więc gdzieś tutaj te odstraszenie na pewno pomoże zapobiegać takiemu, zakła- takiemu zakładaniu kolonii mszyc na liściach tutaj przez, przez mrówki. Także zapach liści jest nieprzyjemny i odstraszający dla różnego rodzaju gryzoni i myszy i tutaj jest ważne to w przypadku właśnie tutaj takich młodych drzewek, gdzie ta kora jeszcze jest młoda i lubi często być podgryzana przez jakieś myszy i tak dalej, gryzonie, więc to na pewno oprócz takich właściwości tutaj nawożących, czy też zapewniających ochronę przed, przed nadmiernym parowaniem wody i, i, i chwastami, to również zabezpieczy nam tutaj w, jakiś, w jakimś chociaż może niewielkim stopniu tutaj korę przed obgryzaniem przez gryzonie, czy też tutaj przed mszycami, które są przynoszone przez mrówki. No dobrze, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.